Tym razem Square Enix poszedł w totalnie innym kierunku. Forspoken był pierwotnie znany jako Project Athia. Bohaterką gry jest Frey Holland, grana przez aktorkę Elę Balińską. Frey jest w rzeczywistości szorstką, ale mądrą młodą kobietą ulicy, która niespodziewanie zostaje przeniesiona z Nowego Jorku do koszmarnego świata fantasy Athia. Na całe szczęście Frey wraz z wkroczeniem do nowego świata odkrywa zdolności magiczne. Dodatkowo otrzymuje gadatliwą bransoletę, która będzie towarzyszyć protagonistce w jej przygodzie. Okazuje się również, że jest odporna na panującą tam zarazę i koniecznie chce się dowiedzieć, jak wrócić do domu. Dodatkowo jesteśmy niemile widziani przez władczynię Athii. W Forspoken będziemy mogli swobodnie poruszać się po świecie. Wspomagana naturalnymi mocami swojej bransolety Frey, biega z niezwykłą prędkością i pokonuje w powietrzu olbrzymie dystanse, natychmiastowo wspina się po ścianach i przeszkodach terenowych, a upadki z dużej wysokości nie robią na niej większego wrażenia. Oczywiście wszelkie starcia z przeciwnikami będą od nas wymagać zręczności oraz refleksu. Magiczne moce Frey obejmują tworzenie tarczy światła i wywoływanie eksplozji pnączy. Potrafi również wystrzeliwać szybkie magiczne pociski we wrogów. Opierając się tym, co zostało pokazane do tej pory, Forspoken przypomina gry z otwartym światem, takie jak Insomniac Spider-Man czy Sucker Punch Infamous, w których używanie zdolności ruchowych do poruszenia się po otwartym świecie jest tak samo ważną częścią gry jak sama walka. Również naszą bohaterkę będziemy mogli rozwijać, dodając jej kolejne umiejętności lub ulepszając aktualne. Gra swoją premierę ma mieć 11 października 2022 i będzie dostępna na konsolę PlayStation 5 oraz komputery. Cenowo wychodzi ponad 300 zł, ale już teraz możecie kupić grę taniej o 24% na platformie Instant Gaming. Dajcie znać, jak podoba Wam się gra, czy zamierzacie sięgnąć po ten tytuł, a my słyszymy się oczywiście w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!